Cześć, tu Rolnik Nieprofesjonalny. Jak zapowiedziałem na swoim ostatnim pierwszym filmiku, dzisiaj temat desykacji. Jednak na samym początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wszelkie głosy wsparcia i zachęcania mnie do kręcenia filmików. Wiem, że może nie są jakieś tam super ekstra jakości, jednak jest to dopiero mój początek. Chcę się rozwijać i mam nadzieję, że Was nie zawiodę. Uwagi co do dźwięku oczywiście przyjęłem, byłem w Tucholi dzisiaj, niestety nie udało mi się dostać mikrofonu do kamery, jednak jest już zamówiony z Allegro, więc następny filmik już będzie z lepszym głosem, a teraz zachęcam do podregulowania głośności. Zapraszam do obejrzenia materiału o desykacji rzepaku. Na początku jednak parę słów o samej plantacji. Plantacja rzepaku odmiany Trezor, wysiana 23 sierpnia. Przed plonem było pszenżyto. Stan plantacji oceniam jako dobry, mogło być troszkę lepiej, jednak nie udało się wykonać terminowo jednego z zabiegu insektycydowego, co niestety pryszczarek i chowacz troszkę pokrzyżował nam plany z plonem. Jednak spowodowane było to awarią techniczną sprzętu. Kto obserwował już prędzej bloga, wie, o co chodzi. Kto nie, zachęcam do cofnięcia się do wcześniejszych postów. Plantacja założona jest na glebie o klasach bonitacyjnych od trzeciej A do piątej, z czego tej trzeciej A to tam jest no, parę arów. Piąta to są głównie wypaleniska, jednak niestety tego się nie da się w naszych terenach ominąć. Zobaczymy, co będzie podczas żniw, jaki będzie wynik ekonomiczny. I tyle. Zacznę od tego, czym jest sama desykacja. Mogą być tutaj osoby, które nie są w branży. Desykacja jest to zabieg, który polega na wyrównaniu i przyspieszeniu czasami terminu zbioru oraz jego ułatwieniu. Czy jest to zabieg konieczny? Kwestia sporna. Kiedy na pewno musimy wykonywać zabieg desykacji? W tym roku myślę, że większość zdecyduje się na ten zabieg, ponieważ pogoda jest jaka jest, co chwilę, co chwilę, co chwilę, co chwilę nam coś pada z nieba. Nie jest zbyt ciepło, nie ma właśnie upałów. Rzepaki są bardzo, bardzo rozwinięte. Powodów do desykacji jest wiele. Przede wszystkim musimy desykować nasze uprawy, kiedy pojawia się nam zachwaszczenie wtórne.
Może nie jest to jakieś, że tak powiem, wielkie w tym przypadku. Jednak pojawiło się parę owsów na przejazdach, ale mówię tutaj głównie o rumianku, mówię tutaj o chabrze, mówię tutaj o przytuli, nie daj Boże, o perzu właściwym. Desykacji dokonujemy także, jeżeli wystąpują na plantacji uszkodzenia czy po gradzie, czy właśnie po szkodnikach. Zawsze jest to wtedy większe ryzyko otwierania się łuszczyn. Kiedy jeszcze? Kiedy tak jak tutaj mamy trochę piątej, trochę czwartej, trochę trzeciej, trochę słabej ziemi, trochę mocnej. Rzepak nigdy nie będzie nam w takim przypadku dojrzewał równo. A więc zróbmy mały rachunek zysków i strat. Jakie są zalety, a jakie są wady desykacji? Zacznijmy od zalet, bo tego zawsze lepiej się słucha. Po pierwsze, to my mamy wpływ, kiedy będziemy kosić nasz rzepak. Jeżeli stwierdzimy, o, dzisiaj desykujemy, to jesteśmy prawie że pewni, że za 10 dni dojdzie do zbioru. Po drugie, szybszy omłot. Wiadomo, jeżeli mamy części zielone na polu, jeżeli są chwasty, omłot zawsze będzie trwał dłużej. Jeżeli są wszystkie części suche, omłot będzie trwał szybciej, co przynosi nam zyski w postaci raz, że czasu, dwa, że pieniędzy, ponieważ spalimy mniej ropy i także jest mniejsze ryzyko uszkodzenia naszego sprzętu. Po trzecie, likwidujemy w większości przypadków zachwaszczenie wtórne. Jak już wspomniałem, rumiany, chabry, jakieś tam bylice, jakaś przytulia, jakiś perz. Jeśli jest tego mało, nie sprawia to może zbyt dużego problemu. Jednak jak to mój dziadek mówi, jeśli to psiarstwo na polu rosło, to może być problem. Po czwarte, mniej części zielonych roślin, co bezpośrednio przekłada się na wilgotność naszego plonu. Jak już wspomniałem, po piąte, uzyskujemy lepsze parametry. Wilgotność, mniej zanieczyszczeń, a to z kolei może się przełożyć na cenę. Jakieś bonifikaty z tytułu właśnie niskiej wilgotności, niskiego stopnia zanieczyszczeń. Kolejny argument za. Zabieg desykacji może nie jest to bezpośrednio zabieg sklejania łuszczyn, jednak ma również wpływ na trzymanie tej łuszczynki w ryzie. Jest ona mniej podatna na otwieranie. Jednak wiadomo, pogody lubią płatać figle. Jak już wspomniałem, zabieg sklejania wykonujemy w tym okresie właśnie, kiedy ta łuszczynka składa się w fałkę, jednak może wrócić do swojego pierwotnego kształtu.
Podczas desykacji możemy oczywiście też dodać sklejacza, jednak jest to zabieg już mniej wartościowy, mniej skuteczny. O. Jednak wszystko ma tak zwaną drugą stronę medalu, więc parę słów o wadach. Według mnie są takie trzy podstawowe wady. Po pierwsze, koszt wykonania zabiegu plus ewentualne straty na polu w wyniku jego wykonania. Może roundup nie wychodzi zbyt drogo w przeliczeniu na hektar, jednak pomnożyć to przez 5 hektarów, przez 10, przez 15, przez 50, przez 100 i robi nam się ładna sumka. Dodatkowo mamy straty na polu. Teraz w tym łanie, może tutaj akurat jest troszkę rzadszy, nie ma możliwości nie zrobienia jakichś strat koła, mimo że możemy mieć rozgarniacze łanu, pochylacz łanu, zawsze, zawsze wystąpią jakieś uszkodzenia, czy to przez ciągnik, czy to przez opryskiwacz. Oczywiście w lepszej sytuacji są osoby, które posiadają opryskiwacz samojezdny, który wykonuje mniej tych śladów. Jest także wyższy. Jednak no nie wszystkich na niego stać. Drugą wadą jest znalezienie odpowiedniego momentu do wykonania tego zabiegu. Jeżeli zabieg wykonamy zbyt wcześnie, dużo łuszczyn będzie jeszcze zielonych, obniżymy niestety i masę 1000 nasion, jak i poziom zaolejenia na rzepaku. To w kolejności przełoży się na niższy plon. No i mniejsze money money. Trzecia sprawa to taki dylemat, nazwijmy to moralny. Moralny dylemat, kurczę, zabieg w rzepaku? Mam tutaj na myśli pozostałości glifosatu w nasionach, pozostałości glifosatu już w produktach przetworzonych. Część badań mówi, że glifosat nie ma wpływu na nasze zdrowie, część mówi, że jest to, że tak powiem, zabójca! Jednak według mnie prawda leży gdzieś po środku. Oczywiście wszystko, co w nadmiarze szkodzi, jednak jeżeli będziemy środków tych używać z umiarem, będzie to w miarę bezpieczne dla środowiska, jak i dla naszego zdrowia. Jednak no, tutaj trzeba uderzyć się w pierś. Jak dobrze pamiętam, na Roundupie chyba jest możliwość zbierania plonu po 10 dniach. Chyba po 10. A niech się przyzna ten, który zawsze do tych 10 dni czeka, patrząc, o, sąsiad jedzie, kosi, a ty stoisz? Pojedziesz. Jeżeli minęło 5-7 dni, patrzysz, tam rzepak suchy.
No. I tak przeszliśmy do kolejnej kwestii, czyli do środków używanych do desykacji rzepaku. A więc czym desykować rzepak? Pierwsza nasza myśl, roundap, czyli środki zawierające substancję czynną glifosat, o której mówiłem już w wadach zabiegu desykacji. Glifosat jest to substancja czynna należąca do grupy inhibitorów aminokwasów, czyli po polsku mówiąc hamuje syntezę białek w roślinie. Dokładnie jakiego już nie pamiętam. Zabieg środkami zawierającymi glifosat wykonujemy około 10-14 dni przed planowanym zbiorem. Czyli no, tak jak u nas może będzie to za półtorej tygodnia. Około 60-70% łuszczyn w tej środkowej części właśnie rośliny musi mieć kolor seledynowo-żółty, żółtawy. Ziarna muszą mieć kolor brunatny, ale muszą być jeszcze miękkie, możemy je palcami rozgnieść. Wiadomo, na różnych roślinach może to wyglądać różnie, musimy po prostu znaleźć ten odpowiedni punkt. Wadą glifosatu, tak jak mówiłem, właśnie jest pozostałość substancji w nasionach. No i te wszelkie kontrowersje z nim związane. Jak środki zawierające glifosat nie są to jedyne środki, które możemy użyć przy desykacji rzepaku. Są to jeszcze środki typu Basta, Reglone czy Spotlight Plus. Zacznijmy od Basty. Basty są, jak dobrze pamiętam, chyba dwie rodzaje, dwa środki o tej nazwie handlowej. Basta zawiera glufosynat amonowy, jest to także inhibitor aminokwasów. Jak zalecane jest około 7-10 dni przed spodziewanym zbiorem. Kolejnym preparatem jest Reglone, już bardziej popularny środek, myślę. Reglone z kolei zawiera substancję czynną dikwat. Jest to substancja, która hamuje nam fotosyntezę w roślinie, po prostu zaczyna się ona dusić. I ostatnim środkiem wspomnianym jest Spotlight Plus. Jak dobrze pamiętam, nie ma on rejestracji do desykacji rzepaku, jest to głównie desykant naci ziemniaka. Jednak też jest stosowany na plantacjach. Zawiera on kartenfrazon, jeśli się nie pomyliłem. Jest to inhibitor pigmentu. Oznacza to, że Po prostu tutaj już nie będzie kolor zielony, będzie po prostu zahamowana produkcja pigmentu w roślinie. Jeżeli nie będą rośliny zielone, to znowu będzie zaburzona fotosynteza i w ten sposób roślina po prostu obumrze. Jaka jest wada zastosowania tych trzech wymienionych środków? Przede wszystkim ilość używanej cieczy. Chodzi tutaj o to, że jak największa część rośliny powinna zostać pokryta tym środkiem, żeby środek zadziałał. On działa tylko w tym miejscu, na które spadnie. Dlatego zaleca się stosowanie 300, 400, 600, a nawet 1000 litrów wody. Ja nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe. <laughs> No ale jeżeli jest takie zalecenie. Plusem jest z kolei możliwość używania tych preparatów na plantacjach nasiennych, ponieważ substancja czynna glifosat obniża nam zdolność kiełkowania, jednak te preparaty nie mają na nią większego wpływu i z powodzeniem właśnie może być na reprodukcjach używana. Oprysk reglone czy właśnie Spotlight Plus wykonujemy, kiedy około 90% nasion w łuszczynach jest koloru takiego czerwono-brunatnego, czyli około 7, 7, 7, 10 dni przed zbiorem. Uwaga, konkurs! Jak wiecie, mój kanał dopiero raczkuje. Z tego powodu ogłaszam małą niespodziankę. Spośród osób, które udostępnią link tego filmiku na Facebooku, wylosuję dwie osoby, z czego jedna otrzyma koszulkę Rolnik Nieprofesjonalny, druga osoba otrzyma gadżet, no nazwijmy to rozrywkowy, nazwijmy to gadżet taki rodzinny, w postaci puzli z logo Rolnika Nieprofesjonalnego. Wyniki ogłoszę za 2 tygodnie na tym kanale. Pozdrawiam serdecznie.